Wiedza, którą uczestnicy zdobyli podczas moich wykładów i warsztatów i też umiejętności, których się nauczyli podczas różnego rodzaju ćwiczeń i doświadczeń, będą mogły im pomóc w tym, żeby sami byli w stanie eksplorować historię swojego systemu rodzinnego, żeby mogli też prowadzić ważne rozmowy ze swoimi członkami rodzin i żeby mogli też już bardziej świadomie podejmować decyzje w swoim życiu, wiedząc o tym, jakie znaczenie w tych decyzjach ma historia systemu rodzinnego, powody, dla których się pojawili, data ich narodzin, imiona i wszystkie te ważne fakty związane z życiem rodzinnym. Te umiejętności i ta wiedza, którą nabyli podczas moich zajęć, może im pomóc w tym, żeby żyć bardziej świadomie, żeby bardziej świadomie dokonywać wyborów i żeby też wnosić tą wiedzę i te umiejętności do swoich rodzin i również w swoim najbliższym otoczeniu, nie tylko rodzinnym, tak żeby świadomość rosła i żeby mogli poprawić wszystkie swoje relacje.